Dzień dobry, witam serdecznie w niedzielę 11 września, odcinek 96 już najlepszego programu dla frankowiczów i o frankowiczach, czyli Express Frankowiczów. A ze mną jest Kamil Chwiedosik.
Oraz Zbigniew Urbański. Jakby nie liczyć, 4 tygodnie, czyli miesiąc do setki.
I co wtedy będzie?
Zobaczymy. Oczywiście będzie to niespodzianka, ale szykujemy coś bardzo dużego.
Drodzy Państwo, jeżeli jesteście ciekawi, jakimi tematami zajmiemy się w dzisiejszym odcinku, to zapraszam na skrót newsów i wydarzeń, które będzie komentował Kamil Chwiedosik. Frankowicze szturmują sądy. Powodem drogi frank. Perfidne propozycje ugodowe banku. Jak daleko może zajść obłuda pełnomocników banków? Czy dotyczy ich kodeks etyki zawodowej? Ile banki wydają na propagandę, reklamę i artykuły sponsorowane? Gigantyczny wzrost o 60%. Jak co tydzień frankowicze wygrywają z bankami. A mianowicie Millennium Bank, Santander Bank, Polbank i tradycyjnie mBank. Najnowszy odcinek programu Okiem byłej frankowiczki. Odpowiedzi na pytania internautów. Drodzy Państwo, jak donosi Rzeczpospolita, bankowcy drżą ze strachu przed pozwami frankowiczów, bo taki jest trend, on się cały czas nawet nie utrzymuje, tylko rozwija z miesiąca na miesiąc, z roku na rok. Myślisz, Kamil, że już niedługo pójdziemy na rekord?
Tak, no rekord już jest pobity, jeżeli chodzi o zeszły rok. Tutaj już wiemy, cały artykuł o tym przygotowaliśmy. Natomiast powiedziałbym, że nawet obserwacja trendu, który prawdopodobnie będzie odpowiedzialny za wzrost franków, pozwów frankowych składanych przez frankowiczów na jesień, będzie bezpośrednio związany z tym, ile prawomocnych spraw jest już zaplanowanych i ile tych wyroków po prostu zapadnie. A biorąc pod uwagę te kalendarze, które widzimy, no one się zapewniają bardzo mocno. To znaczy mamy wokandy, wiadomo, że zaraz po wokandach w ciągu maksymalnie miesiąca od tej rozprawy końcowej sąd najczęściej wydaje wyrok, a nawet i czasami szybciej. Zdarza się nawet, że na tej samej rozprawie. No i to prowadzi do tego, że jednak istnieje duże prawdopodobieństwo, że do końca roku ten rekord będzie bardzo mocno wyśrubowany, bo pamiętajmy, że w zeszłym roku, czyli ten okres, który będziemy porównywali, był dosyć duży problem, zamieszanie w Sądzie Najwyższym i była duża niepewność wrzesień, październik, listopad, czy w ogóle sądy będą wydawały wyroki, kiedy okazało się, że między innymi dzięki opiniom, które zamówiliśmy i złożyliśmy w sądzie, że te postępowanie powinno trwać i nie powinno być zawieszone do czasu właśnie tej uchwały, która do dzisiaj jeszcze nie zapadła i pewnie nie zapadnie nigdy, tej uchwały całej Izby Sądu Najwyższego. Tak teraz wiemy, że te wyroki wcale nie będą zastopowane, bo nie mają w zasadzie już czym być zastopowane. No i to również spowoduje dużą liczbę frankowiczów, którzy idąc za przykładem tych osób, które już wygrały, chociażby z najbliższego otoczenia, będą skore, bardziej skore, bardziej zmotywowane do tego, aby zacząć ten rok szkolny, czyli koniec wakacji właśnie od najlepszej w moim zdaniem decyzji, czyli pozwania banku.
A wygrywają także osoby z pierwszych stron gazet i to też jest jakaś motywacja dla frankowiczów, ale chyba rzeczywiście, tak jak mówiłeś, największą jest wzrost kursu franka szwajcarskiego, bo to
Tak.
niestety niepokoi.
No i odsetek, także tutaj ludzie też dostają już nowe harmonogramy i te raty są coraz wyższe, jeżeli nawet mówimy o racie odsetkowej, która zazwyczaj akurat w przypadku frankowiczów była dosyć niska, teraz to się zmieni.
Kamil, w zeszłym tygodniu mówiliśmy o haniebnych praktykach banków, które wzywają wygranych frankowiczów do zapłaty o skorzystanie z kapitału, nie mając podstaw prawnych, ale drodzy Państwo, to absolutnie nie wszystko, bo wydaje się, że banki i ich pełnomocnicy nie mają żadnego kręgosłupa moralnego. Cały czas mamy sygnały, że banki a ich pełnomocnicy wysyłają propozycje ugód, które są skandalem, można powiedzieć, bo to...
No, to są kuriozalne rzeczy. No, wyobraźmy sobie, że bank, który ma nieuczciwe umowy, nieważne, zakładajmy, że doskonale sobie zdają z tego sprawę, to w ramach ugody proponuje nie tylko coś na okoliczność jakby korzyści dla frankowicza, która jest pseudokorzyścią, czyli zamienienia kredytu frankowego na kredyt złotówkowy z WIBOR-em, ale jeszcze wymyślają sobie jakieś roszczenie w ramach tej ugody o korzystanie z kapitału, powiedzmy 100 tysięcy, ale w przypadku podpisania ugody w ciągu tygodnia, miesiąca łaskawie obniżą to jakieś 37 tysięcy, czyli wciąż Frankowicz będzie musiał zapłacić <laughs> nie wiadomo skąd opłatę rzędu 63 tysięcy. No to jest jakby sytuacja na tyle kuriozalna, że poza śmiechem przy łzy zadajemy sobie pytanie, czy ci przede wszystkim pełnomocnicy zawodowi, którzy wysyłają takie propozycje, w ogóle mają nie tylko kręgosłup moralny, ale czy w ogóle przestrzegają zasady etyki, bo w moim odczuciu to jest zwykła próba wyłudzenia i w moim przekonaniu takie osoby powinny jednak pożegnać się z zawodem.
Drodzy Państwo, ile banki wydają na reklamę, na propagandę raczej można powiedzieć, że wydają coraz więcej i jest to wzrost rzędu 60% i to tylko dobrze świadczy o nas, o społeczności Życie Bez Kredytu, bo to też nasza zasługa, bo cały czas, Kamil cały czas o tym mówi, że trzeba pozywać banki, że trzeba znaleźć w sobie tę odwagę, a nie siedzieć w domu i patrzeć, jak wzrastają raty kredytu, jak rośnie frank, tylko należy pozwać bank. Banki o tym doskonale wiedzą. Banki nas także słuchają, nas także oglądają.
Mhm. Pozdrawiamy.
Tak, bardzo. I doskonale zdają sobie sprawę z tego, że tych pozwów będzie coraz więcej i chcą po prostu was, drodzy Państwo, drodzy Frankowicze, od tego odwieść, prawda?
Tak, no i jednym z powodów właśnie wzrostu tego całego budżetu reklamowego, poza oczywiście taką typową reklamą, która jakby jest reklamą mówiącą o tym, że przyjdź do nas, a nie do kogoś innego, to banki również w tym zakresie podprogowo również sprzedają takie informacje, jak właśnie to, że przez frankowiczów inne kredyty rosną. No wcale nie ma tu nic wspólnego z tym, to znaczy to, że banki zarabiają na kredytach złotówkowych z WIBOR-em, jest efektem tego, że po prostu tak skonstruowały swój produkt, który jest identycznie skonstruowany od wielu lat, a regulator, czyli KNF czy NBP, nic z tym nie zrobiły. Po prostu dopuszczają do tego nasi kochani regulatorzy, że kredytobiorcy spłacający kredyty w złotówkach muszą niestety borykać się ze stopą zmienną opartą na WIBORze, który rośnie bez jakby w zasadzie żadnego ostrzeżenia w tym zakresie. Wiemy, że być może te wakacje kredytowe nieco pomogą i przysporzą troszeczkę więcej spokoju, ale mimo wszystko ten mechanizm jest na tyle ryzykowny, że on nieco przypomina, i to wielokrotnie mówią o tym właśnie złotówkowicze, ten mechanizm, który został przedstawiony i zostali w to wplątani frankowicze. Także tutaj absolutnie uważam, że pozwanie banku w przypadku kredytu frankowego jest najlepszym jakby sposobem na to, żeby się uwolnić od tego, bo niestety póki co złotówkowicze nie mają jeszcze takiej wypracowanej strategii, aby jakby uwolnić się też od tego bardzo, bardzo niezdrowego kredytu, który może doprowadzić do znacznego wzrostu raty kredytowej, co też będzie miało wpływ przy wysokiej inflacji na problemy z utrzymaniem budżetu domowego.
Ale banki, wydaje mi się, także zwiększają budżet na reklamę także z powodu tego, że ciągle przegrywają sprawy przed sądem. Nie inaczej jest w minionym tygodniu, było w minionym tygodniu, Millennium Bank przegrał, Santander jakżeby inaczej, Polbank, a mBank oczywiście tradycyjnie. Po więcej informacji zapraszamy Państwa na nasze social media, na blog, na
Do zakładki na Jak wygrywamy, gdzie bezpośrednio na bieżąco opisujemy wszystkie po kolei wyroki, które zapadają w ramach ekspertów, prowadzonych przez ekspertów społeczności życia bez kredytu.
I jest tam zawsze na końcu taka łączna korzyść dla frankowicza. Zwróćcie Państwo na to uwagę, bo to też bardzo ważne. Nie tylko się pozbywacie kredytu i macie święty spokój, ale macie także korzyść wymierną, korzyść finansową.
Zwrot nienależnego świadczenia, mówiąc już tak wprost.
Dobrze. A przed nami Kasia Urbańska, czyli fragmenty jej ostatniego, najnowszego odcinka programu Okiem byłej frankowiczki.
I wprowadzasz się do tego swojego wymarzonego domu, do domu, do którego wprowadzasz się z synem.
Tak.
I czujesz, że marzenia się spełniły, czy szybko ten czar pryska?
Tak, marzenia się spełniły chyba do pół roku, a później zaglądam do poczty i mam co miesiąc wyższą ratę. I te raty zaczęły w tak dużym tempie rosnąć, no, że czar prysł i zaczęły się problemy, bo trzeba było szukać środków, żeby ten kredyt spłacać.
Mhm. No właśnie. Dlaczego ten czar prysł i co musiałaś zrobić, żeby mierzyć się z tym kredytem we franku szwajcarskim?
A no przyszedł taki moment z racji mojej działalności, którą prowadziłam w Polsce, musiałam zmienić auta w szkole nauki jazdy i jeszcze do tego dochodziły te duże raty kredytu, że podjęłam decyzję, że wyjadę do Szwajcarii.
Czyli tak naprawdę sprawcą, dla którego ty musiałaś się przenieść z Polski do Szwajcarii, był bank. To nie była twoja decyzja.
Tak. Nie. To był bank, to było takie podstawienie już mnie pod ścianą, że ja nie wiedziałam, jaka będzie następna rata w przyszłym miesiącu, a wiedziałam, że na pewno będzie wyższa, bo już media szalały, że frank tak rośnie i kredyty rosną i frankowicze no, mają tragiczną sytuację.
Mhm.
Że miałam przyjaciela w Szwajcarii i dzwonię, słuchaj, ty mi szukaj pracy, bo jest źle.
Mhm.
<laughs>
I idąc za taką logiką ekonomiczną, stwierdziłaś, że pojedziesz do kraju, w którym jest waluta, w której ty masz kredyt, tak?
Tak, tak, dokładnie. Bo mam kredyt we frankach, więc myślę sobie, okej, będę zarabiała we frankach, będę spłacała ten kredyt. Może rok minie, jakoś to się wszystko ustabilizuje, unormuje. Ja wrócę, bo przecież mam mój wymarzony dom,
Mhm. Wydaje się to bardzo rozsądne.
w którym nie mieszkam, no bo niestety No ale wcale się tak nie potoczyło, bo te raty <laughs> dalej rosły i ten
Mhm. Ale jak to? Zaczęłaś zarabiać w walucie, w której miałaś kredyt i rosły ci raty we franku szwajcarskim.
tak. Tak.
Wiesz, mówię o tym nie bez powodu, bo wszystkim się wydaje, że tak naprawdę to kurs złotówki ma znaczenie, a tutaj się okazuje, że wiele innych mechanizmów działa.
Mhm. Mhm. Okazało się, że właśnie ja nie wiedziałam, co się dzieje, bo widzę, dalej mam wyższe raty, więc dzwonię do banku. Ja mówię, niech mi pani wytłumaczy, dlaczego znowu mam większą ratę. A bo wie pani, bo w pani przypadku już wygasło ubezpieczenie od utraty życia i my daliśmy pani ubezpieczenie od utraty pracy. Ja mówię, ale czy mnie ktoś pytał, czy ktoś mnie powiadomił w ogóle o tym? Ja mówię, to ja bym w ogóle o tym nie wiedziała przez ile lat.
Mhm.
No i jest to 6000 franków rocznie. Tak, które mi bank dokładał. No i ja mówię, nie, to ja tego nie chcę płacić, bo mówię, a jeżeli ja stracę pracę, to co, będziecie za mnie spłacać ten kredyt? No nie.
Mhm. A czy pracownik banku wytłumaczył Ci, dlaczego mimo tego, że zarabiasz we franku, Twoja rata we franku też rośnie?
Tłumaczył jakieś przeliczniki, wibory. Ja mówię, przepraszam, ale co ma się frank do waluty polskiej? No już wtedy nic nie miał.
Mhm.
I nie wiedziałam dlaczego. Nikt mi tego nie wytłumaczył. Nie, po prostu.
A po Kasi Urbańskiej tradycyjnie przechodzimy do odpowiedzi na pytania internautów i do końca naszego programu. Zaczniemy od pytania pana Bogdana. Po prawomocnym wyroku sąd wydaje jeszcze jakieś pismo stwierdzające zakończenie postępowania, prawda?
To znaczy, no, pismo. Mamy wyrok, mamy uzasadnienie wyroku i możemy również wnosić o nadanie klauzuli, czyli tytułu wykonawczego. Generalnie nie ma tutaj jakichś pism, które dalej, powiedzmy, prowadziłyby do czynności, które sąd musi wykonać. Oczywiście bank może składać różnego rodzaju wnioski i tak dalej. To może być też forma, powiedzmy, odpowiedzi na tego rodzaju wniosek, ale generalnie nie ma niczego, co poza uzasadnieniem wyroku, jeżeli oczywiście będzie taki wniosek również złożony przez którąkolwiek ze stron, no i samym wyrokiem sąd wydaje po prawomocnym orzeczeniu.
Czy banki faktycznie zwracają wygrane przez frankowiczów pieniądze po prawomocnym wyroku sądu? Z tym pytaniem napisała do nas pani Justyna.
O, Pani Justyno, nie obserwuje Pani nas, nie obserwuje Pani naszego blogu, nie obserwuje Pani potwierdzeń przelewów, które już od przynajmniej 2 lat zamieszczamy na naszych social mediach, na blogu, na Facebooku.
W ogóle? W ogóle.
Czy mówią o tym wręcz wygrani frankowicze w programach, które są dostępne na naszym YouTubie czy na Facebooku, także odpowiedź sama się nasuwa, jak pewnie pani podejrzewa. Odpowiedź jest taka, że oczywiście banki zwracają te pieniądze, poza Paribas, który również zwraca, ale za pośrednictwem i dobrodziejstwem komornika.
Pan Krzysztof. Czy bank może wezwać do zapłaty całego kredytu, jaki był zaciągnięty, plus opłatę za korzystanie bez odliczenia tego, co się już spłaciło przed prawomocnym wyrokiem?
To znaczy banki robią to w przeróżne sposoby. Bardzo rzadko jest to kontrolowane i dotyczy to na przykład z danej sytuacji, kiedy chociażby kredyt jest spłacony, nieruchomość jest sprzedana, czyli powiedzmy, że ktoś zaciągnął pół miliona, razem z kwotą po sprzedaży nieruchomości łącznie wpłacił milion, a bank wzywa go do zapłaty jeszcze pół miliona, czyli nie dość, że zapłacił już milion, to bank jeszcze pół miliona. No to widzimy, jakie to są kuriozalne sytuacje, takie się zdarzają. Wyliczanki banków są, no, przynajmniej jak dla mnie, wzięte zupełnie z jakichś innych przestrzeni i trudno mi powiedzieć nawet, na jakiej podstawie oni to wyliczają. Cały czas będę podkreślał, że ja osobiście, mam nadzieję, że prokuratura też będzie do tego tak podchodziła, bo są sprawy już zgłoszone do prokuratury, dochodzę do wniosku, że jest to próba wyłudzenia, a niestety bardzo często te pisma podpisują prawnicy zawodowi i ja uważam, że tacy prawnicy powinni mocno się zastanowić nad tym, co robią, bądź też po prostu odpowiednia izba, czy izba adwokatów, czy radców prawnych powinna sama wyciągnąć konsekwencje, bo w moim odczuciu to jest zaszczuwanie, jakby jeden z elementów propagandy banków, bo nic nie ma to wspólnego z realnymi korzyściami, które ewentualnie bank mógłby od frankowiczów oczekiwać. Mówimy tutaj o ewentualnie kwocie kapitału, ale pamiętajmy, że zanim jakąkolwiek kwotę kapitału do banku się zwróci, to trzeba mieć pewność, czy chociażby takie roszczenie nie jest przedawnione, czy jest w ogóle wymagalne. Także tutaj jest dużo ale i ja bym nie był taki pewien, że banki w ogóle mają możliwość dochodzenia jakichkolwiek roszczeń. To wszystko zależy od konkretnej sytuacji i od tego, kiedy zaczął biec okres przedawnienia roszczeń banku.
Drodzy Państwo, i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękujemy, że oglądacie nasz program. Będziemy wdzięczni za łapki w górę oczywiście, za subskrypcję, <laughs> za dzwoneczek.
Wow!
Pamiętajcie, że jesteśmy nie tylko na YouTubie, jesteśmy na Facebooku, jesteśmy praktycznie na wszystkich social mediach.
I kciuki!
Jest nasz blog, jest strona Kamila Chwiedosika, a więc macie co oglądać, macie co czytać, bądźcie z nami, a widzimy się już za tydzień w kolejną niedzielę. Do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia, przy czym nie szukajcie nas na TikToku, bo tam nas nie ma. Miłego dnia.
Do czasu.